Czy kiedykolwiek straciłeś bliskiego przyjaciela i zastanawiałeś się, co powinieneś zrobić najpierw? Wraz z wiekiem przyjaźnie stają się jeszcze cenniejsze, wplecione w tkankę tego, kim jesteśmy. Utrata jednego z nich może wydawać się jak utrata części samego siebie. W tym filmie mówimy o sześciu rzeczach, które robią mądrzy, starsi dorośli, gdy umiera ukochany przyjaciel. Krokach, które nie tylko oddają hołd tej przyjaźni, ale też chronią twoje serce i dobrostan. Zostań z nami do końca, aby dowiedzieć się, jak małe działania mogą złagodzić żałobę, budować siłę i utrzymać ducha zmarłego przy życiu. Z pocieszeniem, a nie żalem. Zaczynajmy. Po pierwsze, pozwól sobie w pełni odczuć żałobę. Gdy odchodzi bliski przyjaciel, łatwo jest chcieć odepchnąć ból, zająć się czymkolwiek albo powiedzieć sobie, że musisz być silny dla innych. Ale jedną z najmądrzejszych rzeczy, jakie możesz zrobić, to pozwolić sobie naprawdę poczuć żal, bez oceniania. Żałoba to nie słabość, to odzwierciedlenie miłości i głębi więzi, którą dzieliliście. Tłumienie jej lub próba szybkiego przejścia dalej nie sprawi, że zniknie. Po prostu zostaje zepchnięta w głąb, tylko po to, by powrócić później w trudniejszej do zniesienia formie. Eksperci od odporności emocjonalnej często mówią, że otwarte, nawet ciche i prywatne, uznanie smutku zapobiega temu, by zamienił się w coś cięższego, jak żal czy przewlekły smutek. Pozwolenie sobie na płacz, siedzenie w ciszy, a nawet mówienie na głos do wspomnienia przyjaciela może być niezwykle uzdrawiające. Pomyśl o Robercie, siedemdziesięcioczteroletnim mężczyźnie z Michigan, który stracił swojego najlepszego kumpla do wędkowania, z którym spędził czterdzieści lat. Przez kilka dni czuł się otępiały, wykonywał obowiązki i prowadził rozmowy jak we śnie. Ale kiedy w końcu usiadł nad jeziorem, które razem odwiedzali, i pozwolił łzom płynąć bez powstrzymywania ich, poczuł wewnętrzną zmianę. Ciężar nie zniknął, ale złagodniał. Stał się czymś, co mógł nieść, a nie czymś, co go przygniatało. Odczuwanie żalu nie oznacza, że się w nim tonie. Oznacza to, że dajesz mu miejsce przy stole. Uznajesz, że twoja miłość była prawdziwa, strata jest prawdziwa, a twoje serce ma prawo boleć. Pierwszy krok do uzdrowienia to nie przejście ponad żałobą, to podążanie razem z nią. Pozwolenie jej, by nauczyła cię czegoś o sile i delikatności, które nadal w sobie nosisz. Po drugie, skontaktuj się z innymi wspólnymi przyjaciółmi lub członkami rodziny. Gdy odchodzi bliski przyjaciel, łatwo poczuć się samotnym w swoim bólu, jakby nikt inny nie mógł zrozumieć tego, co czujesz. Ale jedną z najbardziej uzdrawiających rzeczy, jakie możesz zrobić, jest skontaktowanie się z innymi, którzy również znali i kochali tę osobę. Dzielenie się opowieściami, wspomnieniami, a nawet łzami z ludźmi, którzy również czują stratę, tworzy krąg pocieszenia, którego nikt z nas nie jest w stanie zbudować sam.
Przypomina ci to, że nie przeżywasz żałoby w próżni, że życie twojego przyjaciela dotknęło wielu innych osób i że ta więź nadal między wami istnieje. Doradcy do żałoby często mówią, że rozmowy z innymi, którzy dzielą twoją stratę, nie tylko łagodzą samotność. Pomagają uporządkować i uczcić wspomnienia, splatając je w coś zbiorowego i trwałego, zamiast zostawiać je jako coś prywatnego i bolesnego. Pomyśl o Eleonorze, siedemdziesięciosiedmioletniej kobiecie z Pensylwanii, która straciła swoją przyjaciółkę z dzieciństwa, Basię. Zamiast zamknąć się w swoim smutku, zadzwoniła do kilku ich dawnych koleżanek z klasy i zaproponowała spotkanie w ich ulubionym barze, przy kawie, śmiechu i cichych łzach. Wspominały Basię razem, śmieszne rzeczy, które mówiła, sposób, w jaki rozjaśniała każde pomieszczenie. Eleonora powiedziała, że tamto popołudnie nie usunęło bólu, ale otuliło go czymś łagodniejszym, czymś, co da się przeżyć. Żałoba może sprawić, że świat stanie się mniejszy. Sięgnięcie po kontakt z innymi sprawia, że znów czujesz więź. Nie musisz nieść każdego wspomnienia samemu. Czasem opowiedzenie historii, uśmiech, a nawet wspólna cisza z kimś, kto również tęskni, może rozjaśnić twoje serce w sposób, którego się nie spodziewałeś. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te refleksje za wartościowe, napisz w komentarzu numer dwa, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam cię, byś to zrobił i włączył dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które mają cię inspirować i informować. A teraz idźmy dalej. Po trzecie, napisz osobisty list do swojego zmarłego przyjaciela. Czasem najtrudniejsze w utracie bliskiego przyjaciela nie jest to, co zostało powiedziane, ale to, co zostało niewypowiedziane. Wszystkie te dziękuję, jestem z ciebie dumny, czy zwykłe kocham cię, które czas, rutyna lub zawahanie odsunęły na bok. Jednym z potężnych, prywatnych sposobów, w jaki mądrzy, starsi dorośli radzą sobie z tym uczuciem, jest napisanie listu do zmarłego przyjaciela, prawdziwego listu, na papierze, tak jakby nadal był tu, by go przeczytać. Specjaliści od żałoby często to polecają, ponieważ tworzy to bezpieczną przestrzeń do wyrażenia wszystkiego, co nadal tkwi w sercu, wdzięczności, żalu, zabawnych wspomnień, a nawet drobnych codziennych rzeczy, którymi chciałoby się jeszcze podzielić. Spisanie tego przekształca wirujące, niewypowiedziane uczucia w coś namacalnego, coś, co można zobaczyć, trzymać, a może kiedyś jeszcze raz przeczytać. Pomyśl o Hieronimie, osiemdziesięciojednoletnim mężczyźnie z Morgan, który stracił sąsiada i towarzysza w wędkowaniu, z którym przyjaźnił się prawie trzydzieści lat. Kilka tygodni po pogrzebie usiadł przy kuchennym stole i napisał list, w którym opowiedział o dzisiejszym połowie, o tym, jak rośnie ogród i o tym, jak bardzo brakuje mu ich porannych rozmów. Złożył list i schował go do swojej starej skrzynki na przybory wędkarskie. To nie usunęło bólu straty, ale sprawiło, że Hieronim poczuł się bliżej niego, bardziej w zgodzie z samym sobą. Nie musisz pokazywać tego listu nikomu. Tu nie chodzi o gramatykę ani o doskonałość. Chodzi o uczczenie więzi, którą dzieliliście i danie sobie pozwolenia, by wypowiedzieć słowa, które nadal nosisz w sercu. Bo czasem to, co naprawdę się liczy, to nie to, czy oni cię usłyszą, ale to, że ty to powiesz, dla siebie i dla nich. Po czwarte, stwórz mały rytuał lub hołd. Kiedy ktoś, kogo kochasz, odchodzi, kolejne dni mogą wydawać się puste, jakby rytm życia został przerwany. Jednym ze sposobów, w jaki mądrzy starsi dorośli zaczynają przywracać ten rytm, jest stworzenie prostego rytuału lub symbolicznego gestu, aby uczcić pamięć przyjaciela. To nie musi być nic skomplikowanego. Wystarczy, że będzie to coś, co ma znaczenie dla ciebie. Zapalanie świecy o tej samej porze każdego wieczoru, ustawienie zdjęcia w miejscu, gdzie codziennie na nie spojrzysz, podlewanie rośliny, którą ci podarował, albo spacer tą samą ścieżką, którą razem przemierzaliście. Te ciche gesty pomagają zachować więź w delikatny, ugruntowujący sposób. Badacze zajmujący się żałobą i odpornością emocjonalną często mówią, że rytuały dają nam poczucie struktury i emocjonalnego bezpieczeństwa. Dają nam miejsce, gdzie możemy ulokować miłość, która już nie ma fizycznego odbiorcy, i przypominają, że nasze wspomnienia są nadal żywe, nadal święte. Jadwiga, siedemdziesięcioletnia kobieta z Karoliny Południowej, straciła swoją najdroższą przyjaciółkę Martę, która co niedzielę rano dzwoniła do niej bez wyjątku. Teraz każdej niedzieli Jadwiga siada na werandzie z filiżanką kawy dokładnie o tej samej porze. Nie spodziewa się telefonu, ale i tak rozmawia z Martą. Czuje wiatr i wspomina jej głos. Mówi, że to przynosi jej ukojenie i co dziwne, jasność. Te rytuały nie są po to, by trzymać się zbyt kurczowo. One są po to, by trzymać się mądrze, z łagodnością i miłością. W żałobie małe gesty mogą stać się święte, a prosty rytuał może stać się ratunkiem. Nicią pamięci, która trzyma ciepło tej przyjaźni blisko, nawet gdy życie toczy się dalej. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te przemyślenia za wartościowe, napisz w komentarzu numer cztery, by dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam cię, byś to zrobił i włączył dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które mają cię inspirować i wspierać. A teraz idźmy dalej. Po piąte, zadbaj o swoje zdrowie fizyczne i emocjonalne. W pierwszych dniach po utracie bliskiego przyjaciela łatwo zapomnieć o sobie. Posiłki tracą smak. Sen staje się nieuchwytny, a proste rutyny, które kiedyś cię ugruntowywały, mogą po prostu zniknąć. Nawet tego nie zauważysz. Ale mądrzy starsi dorośli wiedzą, że dbanie o ciało i ducha w czasie żałoby to nie egoizm, to konieczność. Żałoba to ciężki ładunek i twoje ciało odczuwa ją równie głęboko jak twoje serce.
Pracownicy służby zdrowia często przypominają, że podczas żałoby nasz układ odpornościowy się osłabia, apetyt się zmienia, a poziom energii spada. Ignorowanie tych fizycznych potrzeb może po cichu pogłębiać smutek, a nawet prowadzić do choroby. Pomyśl o Władysławie, siedemdziesięciodziewięcioletnim mężczyźnie z Ohio, który stracił swojego najbliższego przyjaciela po pięćdziesięciu latach przyjaźni. Przez tygodnie pomijał śniadania, spał o dziwnych porach i przestał chodzić na codzienne spacery. Dopiero gdy pewnego popołudnia zemdlał, uświadomił sobie, że żałoba to nie coś, przez co można się przemęczyć. Wymaga troski, tak jak ogród w porze suszy. Z pomocą rodziny Władysław zaczął powoli przywracać małe rutyny do swojego dnia. Pożywne posiłki, świeże powietrze, trochę porannego rozciągania i powoli mgła zaczęła się rozpraszać. Dbając o siebie w czasie żałoby, nie udajesz, że wszystko jest w porządku. Dajesz sobie po prostu dość siły, by czuć to, co musisz czuć, bez bycia porwanym przez fale. Odpoczywaj, kiedy tego potrzebujesz. Jedz, nawet jeśli nie czujesz głodu. Poruszaj delikatnie swoim ciałem, choćby tylko przez kilka minut. Leczenie wymaga energii, a twoje zdrowie to fundament, który cię niesie, krok po kroku, uważnie i z miłością. Po szóste, zastanów się, jak życie twojego przyjaciela wpłynęło na twoje. Kiedy ktoś, kogo kochasz, odchodzi, pojawia się ból, którego słowa nie są w stanie w pełni objąć. Ale mądrzy starsi dorośli wiedzą, że obok smutku pojawia się też zaproszenie. Okazja, by zastanowić się, jak ten przyjaciel ukształtował osobę, którą jesteś dziś. Zamiast skupiać się tylko na pustce, poświęcają chwilę, by cicho rozważyć, jakie dary zostawił mi ten przyjaciel, jakie lekcje, jakie radości, jakie drobne nawyki dobroci czy poczucia humoru teraz żyją we mnie, bo on był częścią mojego życia. Terapeuci żałobni często mówią o kontynuacji więzi, o idei, że miłość i wpływ nie znikają wraz ze śmiercią. Pozostają wplecione w to, kim się stajemy, jeśli tylko zdecydujemy się je rozpoznać i uczcić. Joanna, siedemdziesięciosześcioletnia kobieta z Vermont, straciła swoją drogą przyjaciółkę Sylwię, która zawsze zachęcała ją do próbowania nowych rzeczy. Kilka tygodni po śmierci Sylwii, Joanna zapisała się na kurs garncarstwa. Coś, o czym często mówiły, ale nigdy nie zrobiły. Powiedziała, że czuła obecność Sylwii za każdym razem, gdy siadała przy kole garncarskim, śmiejąc się ze swoich chwiejnych misek i dopingując się wzajemnie w duchu. Niesienie dalej ducha przyjaciela nie oznacza trwania w smutku bez końca. Oznacza pozwolenie, by ich najlepsze cechy żyły dalej, w twoich działaniach, wyborach, odwadze. Żałoba nie usuwa relacji, przekształca ją z czegoś dzielonego z chwili na chwilę w coś noszonego z serca do serca. Kiedy znajdujesz małe sposoby, by żyć tym, czego nauczył cię twój przyjaciel, życzliwością, ciekawością, odwagą, oddajesz hołd nie tylko jego pamięci, ale i pięknemu wpływowi, jaki miał na twoje życie.
Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te przemyślenia za wartościowe, napisz w komentarzu numer sześć, by dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię, byś to zrobił i włączył dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które mają Cię informować i inspirować. Końcowe przemyślenia. Gdy zbliżamy się do końca tego filmu, poświęć chwilę na oddech i refleksję. Który z tych kroków przemówił do Ciebie najmocniej? Na który z nich czujesz się gotów lub gotowa, by go przyjąć? Jeśli i kiedy przyjdzie Ci zmierzyć się ze stratą bliskiego przyjaciela, chcielibyśmy usłyszeć Twoje przemyślenia. Zostaw komentarz poniżej, dzieląc się jedną rzeczą, której dziś się nauczyłeś, nauczyłaś, oraz tym, jak zamierzasz uhonorować przyjaźnie, które ukształtowały Twoje życie. Opłakiwanie straty bliskiego przyjaciela nie polega na zapominaniu ani ruszaniu dalej. Chodzi o to, by nieść ich ze sobą, w swoich wspomnieniach, w drobnych codziennych rytuałach, w sile i mądrości, które pomogli ci rozwinąć. Każdy akt miłości, każda chwila refleksji staje się mostem między życiem, które dzieliliście, a życiem, które nadal budujesz. Strata wyrzeźbia w nas puste miejsca, ale też tworzy przestrzeń na nowy wzrost, nową wdzięczność i nową odwagę. Opłakując z intencją i honorując ich wpływ, nie tylko przetrwasz, utkajesz ich ducha w piękną tkaninę historii swojego własnego życia. Dziękujemy, że byliście dziś z nami. Chcielibyśmy usłyszeć wasze głosy. Zostawcie komentarz poniżej, dzieląc się jedną rzeczą, którą dziś wynieśliście i jak planujecie to zastosować w swoim życiu. Wasze przemyślenia są dla nas ważne, więc nie wahajcie się nimi dzielić. Czytanie waszych komentarzy daje nam wielką motywację i wsparcie. Jeśli ten film był dla ciebie wartościowy i pomocny, prosimy, polub go, zasubskrybuj nasz kanał i podziel się nim z innymi. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrych treści, które mają na celu informować i inspirować. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.